Wszystkich bardzo serdecznie, jestem Kiełpiun, a <clears throat> dawno dla was nie nagrywałem, przepraszam was za to. Ale dobra. Tutaj mam swoje nagrania, ale to tam o to się nie martwcie. Dzisiaj porozmawiam o czymś innym. Odkryłem takie CSGO, które nazywa się Counter Strike Global Offensive WaRzOnE. A to nie to. <laughs> To są po prostu wszystkie skiny. Wszystkie. Muszę to znaleźć w ogóle, to chyba mam w game. Czy znajdę to? No na pulpicie nawet. No. I wbijmy sobie w to, otwórz lokalizację pliku. I sobie zobaczmy. I proszę bardzo, odpalamy to, ten launcher. <clears throat> A widzicie, fajnie się odpala. Tak na czarno. Poczekajmy, dobra. Mamy takie coś. Takie okienko. Sobie ustawienia można zmienić. Game version, tutaj mamy launch, tam wszystko mamy tutaj. Silent. Wszystko tutaj mamy po prostu tak. I tutaj mamy swój klan, swój nick, ranga. To tam ranga sobie wezmę, powiedzmy, nie Global Elite, tylko Silver 1, bo chcę od początku zacząć i rekrutu rank 3, bo od 3 jest turniejowy. <clears throat> Oczywiście tutaj turniejowych sobie nie zagracie, bo to jest zwalone. Jest najnowsza wersja 1.3.5.3.5. I żeby mieć tą wersję, żeby grać na serwera z ludźmi, klikacie update. Z tego no to patrzcie, play, sobie kliknę, tak. Nie wiem, czy będziecie widzieć czasem. Mam nadzieję, że tak będzie, że będziecie widzieć. Na boty wejdę, wam pokażę skiny. Na serwerach nie działają skiny. Prawa autorskie je usunęli na serwerach, ale na botach działają. Mam nadzieję, że widzicie w ogóle to. Mam nadzieję taką. Mamy te wszystko napisane, nawet Counter Strike Global Offensive. Ale czekamy, będziecie mieli myszkę na czarnym tle. Teraz wam zniknie ta myszka i działa. Chyba że wam wyskoczy jakiś błąd, jak mojemu koledze Nikronowi. W ogóle się nie włączyła, pisał brak odpowiedzi mu tylko. Jaki jest wymagany procesor do tego? Zaraz to wam powiem. Jakie wymagane w ogóle te ustawienia. Do nagrywania to nie wiem, nawet jakie. Patrzcie, mamy srebro 1, mamy rekrut stopień 1, mamy wszystko, tak? Ekwipunek wejdźmy. No to troszeczkę teraz zdziwicie. Troszeczkę teraz się zdziwicie, za szybko mówię, wiem. I mamy wszystkie skiny, wszystkie się nam ładują jeszcze. Na przykład karabiny.
Albo noże. Wszystko. Wszystko w StatTraku i Factory New mamy. Dobrze, ja zobaczę w ogóle, czy to widać. Tak, widać chyba, tak widać. To weźmy sobie teraz na boty. Na przykład teraz 2 może być. To wejdźmy sobie teraz 2, tam jeszcze szkodliwe boty wezmę. Żeby wam pokazać, żeby mnie nie biły. Wejdziemy sobie do CT, pokażę wam z USP, jak wygląda moje. Ja wziąłem sobie Torki USP, bo mi się najbardziej podoba z nich wszystkich. Brak odpowiedzi to w okienku zawsze tak jest, także się nie martwcie. I jak będzie za pierwszym razem wam się długo coś robiło, tam ładowała cała gra, ładowała mapa, to się nie martwcie, bo za pierwszym razem zawsze tak jest. Przepraszam. Beknąłem. No i tak trochę to potrwa, te brak odpowiedzi, ale to wam się załaduje na spokojnie. Dobra, przepraszam. Obejrzyjcie koniecznie mój poprzedni filmik. Z zaostrzeżeniem darmowe gierki, darmowe gierki.pl, chyba że pierwszy to ten filmik, co teraz nagrywam. Tak coś to przepraszam. Okej, inicjowanie zasobów mamy. Tam się ładuje wszystko. O, dobra, patrzcie. Mamy FPS-y, tick serwera. 64, 128 też są, ale to rzadko naprawdę robią. Takie. No i patrzcie. I mamy swój Torque, mamy swój Bowie, Gradient, StatTrak jeszcze. Factory New on jest. Mamy moment siły, nasz Torque, tak? Ale są wszystkie, się nie martwcie. To jest mój celownik, możecie sobie komendą tylko zmienić. I normalnie sobie strzelacie, możecie sobie zdjąć ten tłumik, możecie go zabić. A mój skill, kurde, podczas nagrywania, nie? Dobra, nieważne. Wpiszcie komendę CL, crosshair, size to na... Jak to na co to było? Na większość celownika, na przykład 1. I patrzcie, mamy taki malutki. A CL crosshair size 5. I mamy taki. Więc jej, będzie ace'ik chyba. Do teraz do Glocka nie widać oczywiście skina, bo no jakby wam to powiedzieć, no. Nie jestem w Terro, dobra, nieważne. Możemy sobie view model dopasować, jaki chcemy. Na przykład taki możemy. To jest... Na przykład możemy sobie jeszcze X-a, Z, a nie X-a, boże, na dwójkę dać, że tak nisko jest, fajnie to wygląda. Ok, pójdźmy teraz do Terro, wam pokażę w Terro moje skiny. Teraz sobie zmienię ten celownik, bo jest naprawdę bardzo słabo wygląda moim zdaniem. Ja mam 2 na 2,10. Nie wiem, czemu tak sobie ustawiłem 2 na 10, ale mam Królewski Legion, bo tego nie zmieniałem. No już taki sam oczywiście. Wtrysk paliwa sobie mamy tutaj kałacha. Z boku Micho, tak, taki wiecznik, którym nie używam, w ogóle beret.
Mamy wszystko po prostu, tak? Dobra, no to było chyba na tyle i... A, będzie link w ogóle w opisie. Jeżeli wam... O Boże, zapomniałem wam pokazać w ogóle, jak to pobrać, przepraszam was. A, bo tak mogę... Dobra, nieważne. Dobra, bo pokażę wam, jak to pobrać w ogóle. Będziemy kończyć po prostu, tak? Domyślną. Wbijamy sobie na stronkę cswarzone.com i tutaj będziemy mieli taką zakładkę downloads i wbijamy w Counter Strike Global Offensive. Wszystkie skiny i tutaj klikamy przez torrenta, chcemy direct, czyli tutaj będzie nam się pobierał, albo tutaj jak macie XPK. My klikamy i nam się pobiera to i po prostu cieszymy się ogromnie. No to ja się z wami żegnam. Siema!